Dobrze. Także rozpoczynam filmik z wishowania. Proszę, możecie pozdrowić YouTubka. Będziecie na filmie. Ja jeszcze tylko dla e, potrzeby zaznaczę, że moje wish history wynosi zero. Moje plan na wishowanie to jest Furina i nic więcej. E, jeśli miałbym przegrywać, to tylko na Dię lub Diluka. I niech was nikt nie oszuka. E, let's go. E, to co? E, mam z trzysta jeden wishy. To może zacznę od pojedynczego. Tak na dobry start. Bo back to back w tej grze się nie wydarza. Arin, proszę nie używaj tej cursed emotki. Dobra. To już bez żartów. Pierwsza dziesiątka. E, Charlotte poproszę, poproszę Dię i oczywiście poproszę gwaran-, no, będę miał gwarantowaną e, Furinę. Ale im szybciej przyszła, tym lepiej. No, back to back nie będzie. Oczywiście Magic Guide. Bo byśmy się jeszcze zgubili. Witaj kolej. Nie jest źle, ale też nie jest fantastycznie. Czy to będzie tylko kolej, czy może ktoś więcej? Ja bym chciał, żeby to był ktoś więcej. E, I kolej mam na C sześć. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem szczerze. Myślałem, że nie mam. E, ona była na banerze z Kazuchą chyba, nie? E, no nic, także chciałbym tylko Charlotte albo off-banerowe postacie w takim razie. Mm. Druga dziesiątka i już myślałem, że tak taktycznie przycięło na five stara, ale to równie dobrze może dać Charlotte. Także mamy tutaj dwudziesty trzeci. No tutaj widzę, że to się nie zmienia. Tak w sumie to nie powiem, jak masz puste, jak masz puste party, to trochę sobie spoilerujesz, czy dostałeś coś nowego, czy nie. No ja to lubię, ale zawsze mogę się, może się okazać, że dostałem dwie Szarlotki, a nie jedną, także pierwsza Szarlotka jest w dwadzieścia pięć wiszy. O, mamy tutaj zwrot wisha jeszcze w dodatku. E, witam pani piratko. I to będą dwa four stary w jednej dziesiątce. I teraz zgodnie z tym, co zapowiedział Saint Angelis, będziemy przekraczać próg dwudziestu siedmiu wiszy. Czy niebo zaświeci się na żółto? Dowiemy się już za chwilę. Niestety, yy, wizjonerem nie może zostać, ale zawsze yy, jeszcze może zostać yy, jasnowidzem i podać drugą rzecz. Żeby było łatwiej, możesz podać, czy wygram fifty fifty, czy nie.
pięćdziesiąt cztery. Jest. Charlotte C jeden. Bardzo dobrze. Nie chcę zapeszać, ale nie dostałem jeszcze czterogwiazdkowej broni. Nic mi nie przydzwoniło. Także jestem quite zadowolony. Eee, matematyka jest ciężka, ale to jest czwarta dyszka. I w czwartej dyszce nic się takiego nie znajduje. Nawet bym powiedział, że znajduje się to, co już aż tak było. I nie jest to, co chciałbym otrzymać. No, jeden. Four-star. E, teraz mamy do pięćdziesięciu jeden, także poniżej pięćdziesięciu czterech. E, I niebo jest fioletowe. Fioletowe niebo oznacza, że patrzymy, czy to będzie szarlotka, czy też będzie to coś innego. E, jest to Sacrificial Fragments, czyli... Ym, kiepsko na dziesięć bym ocenił ten drop. I jest to jeden fiolet. I teraz przekroczę próg pięćdziesięciu czterech. No i jaki kolor nieba? Kolor nieba wskazuje kolor fioletowy, także poza szarlotką wiele więcej spodziewać się nie mogę. I też nie są na pięćdziesiątym czwartym wishu, ale znowu jest Beidou. Dziękuję, nie pytałem. I jest tylko Beidou, także bardzo cienko. Genshin Impact, moje główne konto. Historia ta sama, czyli kij mi w oko. Wish siedemdziesiąty pierwszy. P T siedemdziesiąt jeden. E, Genshin Impact, no. Ale chociaż Charlotte. Aaaa! No chociaż Charlotte. No, no. Dziękuję. Dziękuję. C dwa. Czy tam C trzy? C dwa chyba. I osiemdziesiąt P T? Co się może stać? Eee, o, złoto się może stać. Ym, no to teraz możemy liczyć e, wspólnie, czyli e, mamy siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć.
I pulled a Qiqi.
I pull the Qiqi.
I pulled a Qiqi.
I pulled a Qiqi.
I pulled a Qiqi.
I pulled a Qiqi. I'm not feeling.
I Charlotte. I Favonius Sword. I pulled a Qiqi. Lost fifty fifty. <sighs> Furina stała do niej plecami. Kur, nie wyszło. C cztery. O! Z dobrych wieści może uda mi się C sześciować Szarlotkę. Ile konstelacji na Qiqi? Chyba to będzie druga. Na tym koncie. Cześć, Bejdą. Dwie czwórki. No chociaż tyle, nie? E, sto pierwszy wish w tym zestawieniu dzisiejszym. Pozwolę sobie to skipnąć. Hey, that's pretty good. sto dziesiąty wish. sto jedenasty bardziej bym nawet powiedział. I niebo nie świeci się na złoto. Ja zostaję Great Swordem w ryj, no. Dzięki, dzięki. Chłopco Charlotte na pewno będę budował, bo będę ją do Furiny potrzebował. Do teamu. Cześć kolej. Dwa four stary. Niestety jedna broń. sto dwudziesty pierwszy wish, czyli jedenaście do potęgi drugiej. I dalej nie daje to mi gwarantowanego five stara, jakim jest Furina. Pani aktorko, proszę się pokazać i się nie chować. Sacrificial R osiem, bardzo fajnie. Paid actor. <laughs> E, sto trzydziesty wish, sto trzydziesty pierwszy. E, I gra robi mnie w wiadomo co? E, I nie lubię być przez grę wiadomo co? Proszę przestać. Mówiłem, że ją odstraszasz posą. Kur... Kurde. Dobra. sto czterdzieści. O! Przyszła! <laughs> Spoiler alert. Lag alert, spoiler alert. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ja pierdolę, wielkie! Cały ekran na czarno.
Cześć, Charlotte! Jest Furina. E, mam sto sześćdziesiąt wiszy, sto sześćdziesiąt to nie jest ładnie. E, także chciałem zwiszować połowę. E, także dla widza puszczę jeszcze dziesiątkę. E, no niestety. Obstawiam, że nie było warto.